My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Siemano, z tej strony Lumen i dzisiaj gramy Brawl Stars i gramy jakiś walka z bossem. Pierwszy raz to widzę. Od kilku dni nie było na Brawl Stars, bo nie dobiliście progu łapek 20, ale po 3 dniach widzimy się znowu. Mamy tu jakąś walkę z bossem teraz. Nie wiem, o co chodzi, rozegrałem dwa pierwsze tryby, były dosyć proste. Zobaczymy, o co chodzi tutaj. Czy damy radę, czy nie damy rady. W 3 osoby mamy pokonać tego bossa jakiegoś. Wydaje się dosyć prosty, bo tutaj nic ciężkiego nie widzę, żeby było. Chodzimy, strzelamy normalnie i tyle. Unikamy jego pocisków. Możecie mi napisać, jak wam minął wasz dzień, co robiliście ciekawego. No i czy byliście w wyborach, czy jeszcze nie możecie? Ja osobiście nie byłem na wyborach, chociaż mogłem. No czasem tak bywa, no. Wracając tutaj do tematu odcinka, jeśli jesteście w tym momencie, napiszcie w komentarzu zły boss. O, niech będzie zły boss. I tu się odradzamy i ciśniemy go dalej. Ogólnie strasznie ciepło zaraz na dworze. W pokoju to na 10. piętrze mieszkam, strasznie ciepło. Trzeba jakiś wentylator chyba zainwestować, bo normalnie człowiek się ugotuje tutaj. Dobra, już prawie połowę HP zbiliśmy. Dobra, 1/3, no. Mamy go, dojeżdżamy go na luziku tutaj. Prowadzimy go tutaj do rogu. Oj, naszą ereczką nie trafiliśmy. Ultimatem. Boss jest zły. I co z tego, że jest zły? Jakiś cięższy jest teraz? Bo z tego co widzę jest normalny w sumie. Dalej, dalej łatwiutki. 60% HP już mu zbiliśmy. Jeszcze tylko 58. O! Wszyscy nie żyją w naszej drużynie. I my też. O, mówiłem, że łatwiutko, łatwiutko, a tu padliśmy. Dobra, zrobimy drugie podejście do tego bossa. Nie fajnie, liczyłem, że wygramy. Jak to wygramy, będziemy mieć na mega skrzynkę, nie, dużą skrzynkę jednak. A może zmienimy postać. Mamy jakąś inną postać, zagrajmy tutaj. Wybierzmy ją, spróbujemy ją. Nie wiem, czy zresetuje, jak teraz zmieniłem postać, czy ta sama będzie? Ten sam poziom. Ten ultimate może być nam pomocny.
Mamy trochę więcej HP niż Brockiem. To też jest dobre. Tylko że Brock dużo więcej bił. Będzie ciężej nam zbić tego bossa teraz. Jak dostaliśmy? Myślałem, że byłem za ścianą. Chyba to był zły pomysł wziąć tą tutaj koleżankę. Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Teraz umrzemy, no właśnie. A tu wstał nasz kolega. Ogólnie jak chcecie więcej odcinków Brawl Stars albo innych serii, jaką serię chcecie zobaczyć na kanale, dajcie znać w komentarzu. Coś wybierzemy razem. Bo wiem, że oglądanie ciągle tego samego może być dla niektórych monotonne i mniej chęci oglądania tego, ale dajcie znać, to coś tam wymyślimy razem. Myślałem nad tym Valorantem, osobiście gram w niego teraz dosyć sporo, ale jakoś nie mam czasu, znaczy nie mam czasu. Mój komputer niezbyt wyrabia nagrywanie Valoranta. Mam dosyć lagi, takie lekkie ścinki. Więc na nagraniach to nie wygląda zbyt fajnie wtedy. Mamy 75%. Teraz boss będzie wkurzony, będzie zły. Wtedy chyba więcej mu zbiliśmy, o ile się nie mylę. Kurde, ładuję, ładuję. Dobra, żyjemy. Zabijamy go dalej. Jeszcze raz go trafimy. Jeszcze raz. Dobra, ma naszego miśka. Niech nam misiek tutaj pomoże trochę. Myślę, że misiek będzie trochę więcej robić. On tutaj niezbyt jest pomocny. Brock chyba był... Brock? Colt. Colt był dużo lepszą postacią na nich chyba. 50% tylko. Coś czuję, że nam się nie uda tutaj też. Wrócimy do naszego Brocka. A wy jak, przeszliście ten poziom już? Czy dalej się nie męczycie? Bo jak widać, mi to raczej nie idzie. Jeszcze dwa pierwsze poziomy za pierwszym razem wszedłem, więc aż takiej tragedii nie było. O fuck, ja żyję. No dobra, stał tutaj ten kolega. Dobra, ja nie żyję. To on przeżyje? Dobrze by było, gdyby to przeżył. Ale umiera. 57%.
Dobra, zmieniamy postać. Impreza z podwajaniem żetonów. A, czyli tutaj zawsze stają podwójne żetony, tak? To co rozumiem. Dobra, na kogo tutaj wziąć postać? Na kogo zmieniamy postać? O... Nie no, idziemy tym Coltem. Colt chyba najlepszy tutaj. Ewentualnie jakaś postać, która by healowała, ale my takie nie posiadamy. Mamy tutaj Colta, Brocka i Leona, tak? To jest chyba Leon. Fajna postać ogólnie się zdaje ten Leon. Gdybym miał, to z chęcią bym nim pograł. Ale jakoś nie mam szczęścia do openingu w tej gierce. O fuck. To uciekamy. Musimy się trochę wyleczyć, bo nas trochę obili. Ale mamy dosyć dobry team, mi się zdaje. Wszyscy na dystans. I znowu tylko my dostaliśmy. Trochę uciekamy, musimy się wyleczyć. No fuck, już dostaliśmy. Dobra, leczymy się znowu. 79%. Dobra, obijamy go dalej, dziada. 73%, 72%. Trochę się uleczymy. Gdyby 72% jego obiliśmy chyba. Tą Nikitą, czy to tam ma? 58%? No, znacznie większe obrażenia mam w tej drużynie. Więc to idzie dużo sprawniej. A tu myślę, że jesteśmy w stanie go zbić blisko 50% przed zakończeniem tej pierwszej fazy. To byłby chyba dobry wynik, mi się zdaje. Do zbicia szczyla. 55%, 54%. No i nas zabił niestety nasz ten boss, ale dobra. Zaraz dam radę. 8 sekund i wstajemy. Ogólnie, jeśli chcecie zobaczyć na przykład jakiś giveaway w stylu rozdawanie skinów do CS-a, dajcie znać, bo mam dosyć fajny sposób na skinki do CS-a, bo my żyjemy. Mogę wam trochę porozdawać. Więc jak chcecie skin do CS-a, dajcie znać w komentarzu, napiszcie skiny do CS-a. Skiny do CS-a i możemy, nie wiem, zrobić giveawaya tutaj na jakiegoś skinka, przypuśćmy za $5. Więc jak chcecie skinka za $5, dajcie znać w komentarzu. To wam coś tutaj rozdam. A ten Leonek nam zasłonił ładnie teraz.
Oj, nie żyjemy. Tylko Leon żyje. Nie jest dobrze. A 30% zostało bossowi. Czy on to przeżyje? Dobra, tamten wstaje, ja też już wstaję. Idziemy dalej. Już tylko 100 tysięcy życia mu zostało. Zabijmy tego tutaj. Bijemy bossa dalej. O fuck, o fuck, o fuck. Kurde, znowu nie żyjemy. Muszą oni przeżyć za to. Nie wiem, czy Leon zginął, czy nie. 26% mu zostało. A chyba Leon nie żyje. Nie, żyje Leon. Koniec. 26% zostało. Kurczę. Blisko, strasznie blisko. Dobra, spróbujemy ostatni raz. Na wizji, a jak się nie uda, to gram, to będę się z wami widzieć, po prostu jak go pokonamy. Bo nie ma sensu, żebym pokazywał wam wszystkie po kolei tutaj rozgrywki. A to jest znowu wszyscy na dystans, więc tyle dobrze. Tu też mam dosyć dużo obrażenia, mi się zdaje. Już 10% mu podaliśmy. O, fajne obrażenia ma nasza drużyna. Bo nawet więcej niż tamci. Oj, nie żyjemy. A jednak. Zabijmy tego tutaj. Przyjemniaczka. 70% już ma. Myślę, że może znowu do tych 50 zejść nawet. I dobrze pójdzie. O fuck, puściłem klawiaturę na chwilę. Oczywiście jak nie widzieliście poprzednich odcinków, zapraszam was do poprzednich odcinków. Nie będę dawał żadnych adnotacji, po prostu wejdźcie, zostawcie lajka, komentarz tam. 62%. No, wtedy 55 zbiliśmy, tak? Więc jest szansa na lepszy wynik. No i będzie lepszy wynik. Bo 55, a teraz mamy 54 już. Że ty nas nie zabił. O fuck. Tylko on został. A z boss się jeszcze zmienia w lepszego. Boss jest zły. Kurczę felek, czy damy to radę? Ten się nas wskrzesi nasz kolega. Dobrze go nie trafił. Dobra, ten wstał, ja też wstaję. Idziemy dalej. Dobra, bijemy go, bijemy, bijemy.
Nie wiem, czy dam radę. Ja muszę się wyleczyć trochę, bo na hita. Dobra, uciekliśmy mu spod tego. Obijamy go. Uwaga, będzie strzelał. Dobra, uniknięte. Tego zabiliśmy. Będzie leciał, czy strzelać będzie? Będzie strzelać. Tak, trafił nas. Musimy się trochę wyleczyć. Dobra, zdajemy trochę obrażeń. 30%. Panowie, jesteśmy w stanie to zrobić. Lecimy po tego ziomka. Będzie strzelał. Uciekaj, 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 koleś. Dobra, 25%. Dostaliśmy. Leczmy się trochę. Dobra, tylko my żyjemy. Musimy zagrać na czas tutaj to. A to zdupiłem. Jesteśmy strasznym low. Nie możemy teraz zginąć. Chowajmy się. Dobra, stał ten nasz kolega też. Dojeżdżamy go do końca, już do końca. Albo nie do końca. O, fuck. Nie mówcie, że jak się skończy nasza przygoda. Chyba koniec. 5%. Czy wy to widzicie? 5%. O, nie fajnie, dobra. No to ja tu zrobię minimalną przerwę i po prostu widzę się z wami, jak nam się uda. Więc teraz mała przerwa. Dobra, widzimy się znowu. I nie udało się kolejny raz, ale możemy teraz otworzyć skrzynkę. Więc może nasze szczęście tutaj... No, to tyle z naszego szczęścia. Więc ja widzę się znowu z wami za chwilę, gdy uda mi się pokonać tego nieszczęsnego bossa. Siema, widzimy się ponownie. 4% zostały, a ja zostałem sam. Czy nam się to uda? To nasz kolega już. 3%. Wcześniej na 5 się wywaliliśmy, <laughs> więc pora byłoby to zrobić. 2.
Dobijemy go? My go dobiliśmy. Dobra. Chyba z 10 prób do tego zrobiłem. Ale jak widać, da się zrobione. Możecie napisać, za którym razem wam się udało. Dobiliśmy 20 level. No i to byłoby chyba na tyle no, w tym odcinku. Kolejnego poziomu już chyba nie ma. To można tutaj sprawdzić. Albo i jest. Nie mówcie, że jeszcze jeden tryb jest. Mistrzowski. O kurde. To już nie w tym odcinku. Jeśli chcecie tryb mistrzowski jeszcze zobaczyć, dajcie znać w komentarzu. A ja w tym odcinku wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Dajcie like, sub i dzwoneczek. Siemka.